Dzień dobry, dzień dobry kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Ja dopiero wróciłam z pracy, znaczy się wróciłam normalnie, ale y, byłam jeszcze po zawieźć dzieci do szkoły, Franka do przedszkola i byłam mm, po wyniki moich badań, które nie są za wspaniałe. <clears throat> E, nie są też jakieś strasznie przerażające, ale za dobre nie są. Więc tak, ja miałam mieć teraz endokrynologa w dwudziestego, ale sobie przesunęłam ze względu na kasę, bo chodzę prywatnie, a ta wizyta sporo kosztuje i jeszcze teraz umówiłam się z badaniem um, Jezus, U S G, więc to jest jeszcze droższe badanie. No i przełożyłam sobie to na czerwiec, więc tam któregoś czerwca mam. Gdzieś mam sobie to zapisane. No, ale do tego czasu to wam powiem, że po prostu będę się chyba stresować. Ogólnie mam włosy dzisiaj takie jakieś straszne, ale byłam na nocce, to wiecie. I zaraz idę spać, bo jestem wykończona dzisiaj. E, aha, i po drodze e, z powrotem to byłam w aptece, tam mamie po leki i wstąpiłam jeszcze do Biedronki i parę rzeczy kupiłam. I tak, i byłam też w sklepie ogrodniczym po ogórki, których nie było, były tylko te zwykłe gruntowe. No i po te szklareniowe podjadę w piątek, bo pani twierdziła, że będą w piątek, chociaż miały dzisiaj też być, no ale ząg. Tutaj mam cebulę dymkę, którą sobie wysadzę na szczypior. I tutaj kupiłam sobie kilka nasion kopy, mm, sałatę, a tą sałatę ja będę siała w szklarni. Tu mam taką masłową, tu mam liściową. Yy, tutaj mam ogórki do wysiewu w ogródku, tutaj drugie, trzecie. I tutaj mam cukinię taką i cukinię żółtą. Więc y, będzie dzisiaj, dzisiaj albo jutro sianie. Y, dalej banany, bo ostatnio y, właśnie dzieciaki, ja też sporo bananów jemy, wiecie, tak jako jak nie mamy czasu, to żeby sobie na szybko coś zjeść. A wszystkie jakieś inne owoce to są teraz strasznie drogie. I tak kupiłam tu dzieciakom lizaki. Ogólnie drogie to te lizaki, bo były one po dwa zeta jeden. Tu kupiłam takie croissanty, ogórki kiszone do obiadu. A, i jakieś e, nowe, e, ogólnie <clears throat> E, taka półeczka z Haribo była w Biedrze i e, sporo tych takich różnych nowych żelków. No aż wzięłam e, moim chłopakom takie. Zobaczymy, jak one będą e, smakować. Tutaj mamy herbatniki, e, ciasteczka, co jeszcze? Ogórki. Tutaj te herbatniki, bo te herbatniki Jasiu sobie będzie brał do śniadania do szkoły, bo on już nie wie, co ma wymyśleć na te śniadania. I kupiłam lody, bo wszystkie lody ostatnio e, dzieciaki e, z moją siostrą pochłonęli. No i obiecałam Franusiowi, że mu kupię, więc kupiłam trochę lodów. Ja ogólnie lubię te karmel z solą. Tych, e, te chyba też są spoko, chyba w zeszłym roku je miałam, więc wydaje mi się, że były dobre. No to są moje ulubione, to wiecie. I tutaj taki o, o, smak słonego karmelu. Tu mamy owoce leśne. A ten to jest chyba mango czy coś. Tak, mango i marakuja. No i mm, tutaj mam kapustę kwaszoną też do obiadu, więc tak, ja te rzeczy powkładam do szafy. Do szafy. No do szafy i do zamrażarki i idę spać. A będę się do Was odzywać później po południu, jak się wyśpię. Mam nadzieję, że nie będę dzisiaj zamulać, bo mam tyle rzeczy do zrobienia, że no sporo.
Mama, nie?
No. Tylko ty sobie nie walnij w nogę.
Ja nie walnę.
Nie? Ty to jesteś gangster, tą swoją piłą lepiej rób. Ty byś lepiej poszedł się umyć, bo jak cię pszczoła ugryzie od tego lizaka. Co za fujka. <laughs> Co za prosiaczek. Weź Kajpuścio, mama wyjedzie. Wyjdźcie mi stąd. No, sio. Sio muchy. Jo, wędkę połam. Kurde, tu nie ma teraz miejsca. Trzeba te wszystkie graty stąd wywalić. Jasiu chce kosić trawę. Bo ja nie wiem, czy ja mam benzynę. A jak nie, to trzeba będzie pojechać. O, rzesz. Orzeszku. Jasiu, chodź tutaj! Weź kaj te drzwi popchnij, o. Lekko, bo one zahaczyły. Dobra. Okej. No idź. Dobra, masz tą kosiarę. Halo.
<clears throat> No weź ją wyjedź tam. Zobaczymy, czy jest ten. Benzyna, zobacz, gdzie jest benzyna, Jasiu? No ty to już jesteś dosyć duży, żebyś ty wiedział. No, tam jest benzyna. Ale to mycę se popraw, jo? Czapkę, Jasiu, popraw. Źle masz ją założone, to ci tu nie haczy.
Też mam tu brązywę. E, ja też tu mam brązywę.
Benzynę? Benzynę, ty. No, tam jest pewno pusto, co? Ogólnie olej powinien być w niej wymieniony.
Mm.
Jest?
Mhm.
Dobra, to zakręć, podpompuj. Mama ci ją odpali, jo?
Tu się przytrzymuje i tu.
Dobrze. Zakręcaj.
Ja tam e, próbuję sobie. Czekajcie.
O, Franc nam pomoże.
Gdzie się pompuje?
No, gdzie się pompuje? Ty nie pamiętasz? Tutaj.
No może się. Ja się zmęczyłem.
Tam pompnij ze trzy razy. Ale tak, nie tak. Raz, do końca, tak? Dobra.
Dobra.
Kurwa.
Nauszniki daj!
Ty szybko skosiłeś. Tutaj też skoś, o? No. I tam, bo...
Tutaj!
Tam nie, bo tam jest jeżdżone, tam jest e, kultywatorowane, tam nie. Tutaj, to tam na, na górę, tam do domku, tak? Jasiu?
Ja się potem na dłuższą zrobię na końcu.
Dobrze, okej. Ja i połowa bokiem. Dzień dobry, kochani, widzicie ten czas? Jest za dwadzieścia ósma, a ja już dzieci odstawiłam, wróciłam. E, będę robić sobie wodę z cytryną. Tutaj mam jeszcze jakąś ostatnią cytrynę, która w ogóle zaczęła mi pleśnieć, ale to nic, to pół wykorzystam, a to pół wyrzucę. No, tu mam do ogarnięcia. E, wczoraj jeszcze nie założyłam firanek, więc dzisiaj będę te firanki. Ogólnie to muszę zdjąć ten klosz, bo ostatnio siostrzenica to mi potłukła. I to nie wiem, to tak okropnie wygląda. Będę musiała poszukać za nowym. No, a ja zjem śniadanie i będę lecieć na rower, bo wczoraj nie byłam, bo wczoraj byłam po nocce. Bo wczoraj po tej nocce to ja byłam tak yy, wykończona, Ale i tak dużo zrobiliśmy. Wydaje mi się, bo ja tu posprzątałam, ogarnęłam. Dzisiaj jeszcze pranie muszę tam nastawić, kolejne pranie, bo u nas to pranie ciągle idzie. No i dzisiaj chyba wywieszę na dwór, bo jest taka ładna pogoda i będzie chyba jakiś upał. No i co? I pójdę na rower, wrócę, pojadę po Franusia. Jasiu dzisiaj jest na treningu, więc zostaje dłużej. Ja go odbiorę po południu i po, później będziemy, albo ja będę kosić trawę tutaj koło stawu, bo muszę skosić, bo Jasiu tam wczoraj na działce kosił. Eee, a resztę zostawię dla Jasia. I wtedy będę robić um, w ogrodzie. No, w tym moim ogrodzie, ogródku um, i tam przy truskawkach. E, to jest niekończąca się historia, <laughs> więc wiecie, e, chwasty rosną jak szalone, w szklarni też, po prostu, mm, żeby to wszystko inne tak rosło. No, ale dzisiaj zaczniemy dzień od roweru. Troszkę szybciej. A, teraz e, robiąc sobie śniadanie, będę montować dla Was filmik poprzedni, bo tam coś nagrałam, więc zmontuję ten filmik i polecę sobie na rower, żeby dorwać tych endorfin. Bo wczoraj też tak trochę mnie te badania przygnębiły, ale już jest ok. Dzisiaj już jest lepiej. Zawsze taki mam jakiś, wiecie, jak coś, jak coś złego, to jakiś taki moment mam zawahań i, i, i zastanawiania i, i, i no taki gorszy dzień po prostu, tak? A jeszcze to niewyspanie dołożyło do tego i tyle. No, ale dzisiaj bierzemy dupę w tyłki i e, działamy dalej. <clears throat> Więc co? Zapraszam na dzień z nami, na kolejny nudny <laughs> dzień z nami. Bo um, dużo osób mi pisze, że lubi takie normalne vlogi, ale sporo osób też jest, które twierdzą, że nic się jakoś w naszym życiu nie dzieje. No ale takie jest życie. <laughs> Normalka, ja już to wam powtarzam i powtarzam i powtarzam. Pójdę na ten rower, wrócę, to się ogarnę, to umyję sobie włosy, bo ja zawsze się spocę i tak mam zawsze tutaj z tyłu mokrą głowę, mokre włosy, więc jak wrócę, to się ogarnę. To będę już lepiej wyglądać, no z rana wyglądam jak wyglądam, no, jak człowiek, każdy Polak z rana. <clears throat> Jeszcze coś mi gardło szwankuje. Dobra, kończymy ten początek, więc zapraszam Was do oglądania.
No i mówiłam, że dzisiaj będzie piękny dzień. Chłopakom ubrałam spodenki, a co jest? Zachmurzyło się. Co to za ptaszek? A matko. Ojejku, ptaszku, nie tamtędy. Jakiś ptaszek mi tu wleciał. Tamtędy ty nie wyjdziesz. Hm. Jasiu mi zostawił mój rower kosiarą, a Franek mi zostawił swoim sprzętem. <laughs> A, nie mogę. No wczoraj Jasiu tam trochę skosił tej trawy, ale pięknie pachnie skoszona trawa. Jak ja uwielbiam zapach skoszonej trawy. No, kocham wręcz. Pimpuś, to ty idziesz ze mną? To? Dobra, ja jadę, póki to nie pada. Ale no, chłopakom chyba dzisiaj będzie zimno. Ja Frankowi ubrałam kurtkę i bluzę. To chociaż tyle, że ma kurtkę. A ja jadę. No i dobra. <clears throat> Ja e, już się trochę ogarnęłam, umyłam sobie włosy, umyłam sobie buzię. E, nawet próbowałam sobie robić takie kreski. E, jedna dziewczyna na, na TikToku ma takie super kreski i ja próbuję je ciągle odtworzyć, a ciągle mi to nie idzie. Ale z czasem się nauczę. Dzisiaj wyszły mi normalne moje kreski. No niestety, ja jestem za bardzo przyzwyczajona. Tutaj na tym oku tak lekko mi wyszło, ale też nie do końca to tak jak ona ma. No, jadę po Franusia. Przyjechał pan Mateusz, będzie orał, znaczy się ora już. Yy, I będziemy siać grykę, więc znaczy się on będzie siał. A ja będę płacić. No, więc jak posiejemy tą grykę, to Jesus, to tak naprawdę już wszystko mamy ogarnięte na polu. I teraz tylko będę się zajmować tymi truskawkami, a potem żniwa i wiecie. Jezus, piszczą mi te klocki, muszę zrobić sobie klocki. No. A w ogóle, widzieliście tą sarenkę, a dzisiaj ja spotkałam wilka. Masakra. Wilka tutaj u nas, koło mnie, koło domu. Przejdzie to? Ale to był taki sam jeden. Mm, bardzo E, wyleniały, nie wiem jak to wam wytłumaczyć. No sierść mu strasznie schodziła i, i widać, że to był chyba samiec. Mm, a nie wiem, czy samce wilków chodzą osobno, czy jak to tam jest. No, ale dzisiaj normalnie spotkałam wilka, jestem w szoku. Nawet to mamie opowiadałam, a mama mówi, a wilki muszą być. <laughs> No także muszę dzieciaki uprzedzić, żeby nie wychodziły nigdzie same za daleko. No bo nigdy nie wiadomo i w ogóle tam koło naszych truskawek on chyba był głodny, a ja tam ostatnio wywalałam obornik i on może myślał, że, znaczy się tam ogólnie chyba były jakieś, e, nie wiem, czy wcześniej mi tam jakieś kury nie zdechły, może mi zdechły nawet, których nie wyjęłam i może on po prostu tam, a może on po prostu, wiecie, tam też kury nasze chodzą. I może on po prostu też na te kury tam poluje, no nie mam zielonego pojęcia, no ale był wilk. No ale uciekł, także luz.
Tylko on przyjechał.
Nie, Kędyk.
Co?
Kędyk.
Nie. Nie, nie.
Którędy się mówi, a nie kędyk. Ciekawe, jak to jemu tam idzie. Słabo chyba, sucho jest. Wiesz. Patrz, ile tu płatków spadło z tego drzewa. Ciocia Benia miała wypryskać te czereśnie, a ona ją. A, słabo.
Baby.
To jest sushi, a nie pimpuś.
No ale taka inna.
Słabo mu idzie fens. Sucho. Chodź.
Dobra, ukryj.
Co tu jeszcze żyto było?
Au.
Czy co to jest?
To boli.
Ile tu jest ptaków?
To boli. To boli. Ej.
Słabo. Słabo mu to przerzuca.
Ała.
Jest za sucho.
Ała.
Wiesz?
Ała. Ała.
Ale Franek, przestań. Idziesz ze mną, a... To jest sushi, a nie pimpuś.
Ale
Nie, no w sumie. I tak będziemy tą krykę zaorywać. Tak na ścisłość, nie? To może być. Co? Franc.
on się dokopał do małpy.
Do mrówek się dokopał. Katastrofa. Katastrofa. Że on się dokopał do mrówek.
A dziadek po tych mrówkach pecet.
Co robi?
On po tych dziadek mrówkach tak.
Depcze? A, mewy tam latają koło pana Mateusza.
No.
E, ma ciężko tym traktorem.
A nie mógł tego przeczytać.
Tu jest sucho, wiesz? Co to tu rośnie? To jest żyto? Żyto chyba, nie?
On jakim cudem ona?
Naszym. No. To są mewy chyba, nie? Jo.
Nie.
Jo.
Ała.
O, bocian przyleciał nawet. Widzisz, one robaki zbierają. Widać? Sucho jest jak nie wiem. Hmm. To ma ciężko. Ja myślałam, że to napadało, a to figa z makiem, to nic nie dało, wiesz, Franc? Ten e, deszcz był za mały. To było za sucha zima.
I to ślimaka.
To jest robal. To nie jest ślimak, to są te białe robaki. Właśnie te białe robaki zjadają bociany, wiesz? O, widzisz? To jest biały robak.
Tak.
Takie robaki, to są, ja nie wiem, jak one się nazywają, pędraki chyba, wiesz?
A.
Ej, ty byś miał całe nogi brudne. I one w ziemi przekopują i wyjadają, nie wiem, w sumie się tak nie interesowałam, ale one są dobre na ryby, wiesz?
No.
No i dlatego te ptaki tutaj latają, bo one je jedzą, wiesz? No.
To się chowam. Tak.
Jak ty je zawołasz?
No, o, no, przylecą tobie i...
Ty zawołasz ptaki, to się nie da. One same sobie przylecą, one usiądą tam, gdzie on jechał i wtedy one zbierają, wiesz?
A, a on tu jedzie.
No, tu jedzie. Mama specjalnie tu przyszła, bo muszę się go zapytać, jak mu idzie. I czy on to dzisiaj zaora, wiesz? I kiedy on to będzie siał?
Nie! Już uciekam!
A nie chcesz z panem Mateuszem pojeździć?
Nie.
Czemu?
Co? Czemu nie chcesz z nim pojeździć? Jasiu się napracował wczoraj? Tak? Chodź. No, on się napracował. O, jak ładnie kwitną te krzaczki, widzisz? One się rozrosną, to one tutaj będą w sam raz. Mama to tu musi wykosić, bo tu Jasiu nie wiedzie. A ten rododendron ma sucho, trzeba go podlać. Bo on nie będzie kwitnął. To tutaj trzeba ogarnąć. Jezus, ile roboty.
Rynek tu jest.
Ile roboty, no. Cytrynowy ten. A...
Rynek.
Cytrynek on się nazywa, ten motylek?
No.
A skąd wiesz?
Bo to jest, bo mój kolega mówił tak.
Czekaj. No ja przyszłam na truskawki pielić, tam ogólnie mi ta jedna włóknina spadła, ja muszę ją do domu zabrać, jeszcze jej nie zdążyłam. Ale tutaj strasznie mi rośnie zboże i pokrzywy i w ogóle, i w ogóle, więc trzeba się za to zabrać. Franek tam oczywiście ora po swojemu. E, no, nie chciał jechać z panem Mateuszem na pole, ale to nic. Jasiu w domu nie miał treningu, więc go przywiozłam. I teraz ja tutaj będę sobie pielić te moje wszystkie chwasty. I potem e, ogólnie mam tam do zasiania w ogrodzie, ale tam ja muszę obornik wywieźć i tak dalej, to trochę więcej roboty. E, a tutaj chcę to zrobić, bo te truskawki już kwitną i je trzeba opryskać na e, pleśń, bo w zeszłym roku ja ich nie pryskałam na pleśń. I to nie był dobry pomysł, bo dużo ich spleśniało właśnie. E, no, a na szarą pleśń trzeba opryskać w tym roku. I będę to robić. Już kupiłam sobie preparat ostatnio, więc będę je pryskać, tylko wybielę i opryskam. A potem e, no dzisiaj, jutro, to może to mi się uda to ogarnąć, chociaż wątpię, bo tu tego sporo jest. A potem dopiero posieję w ogródku. A skąd Jasiu je znalazł?
No i ja się ze szkoły je mnie.
Nie, to mama kupiła, Jasiu w szafie grzebał. Patrz, ja wczoraj o nich zapomniałam, ale wieje, co?
Ja do waszej.
Ale ubierz się najpierw, jo? Żabojadzie mały.
Dado, dago.
No wyjmij tą rękę tam.
On?
A gdzie Jasiu jest?
E, w domu.
A co on robi?
On chciał e, bawić się.
Mhm. A czemu on nie kosi dalej trawy?
On, on szkoły.
Co ty masz za trawę na uchu?
No bo ja
A ty co? A ty będziesz na dworzu? A. Lubisz na dworzu?
Mhm.
Się musi iść do pana Mateusza, żeby on ten gnój zaorał. Ja muszę przynieść widły. Bo ja zapomniałam, że gnój jest do zaorania, wiesz?
A.
No. No masz ty tą bluzę już.
No.
No.
No nie. Tak? A. A.
No i tu ty też masz źle wsadzony ten rękaw. Aj, dziecko.
Te kolatowe smakują.
O, pan Mateusz tam był po wodę. Przyszły. I co, dobre? A ty masz ręce brudne.
One, te kolatowe smakują jak e, kola.
Mm. A pyszne są.
Ale śmieszniałe.
Hmm?
Śmieszniałkę.
Spleśniałe.
No.
A Jasiu sobie też wziął.
Nie jeden tylko.
Tam były dwie paczki. A patrz, mama o nich wczoraj zapomniała wam je dać.
To?
Mama zapomniała je wam wczoraj dać. Bo ja je chyba wczoraj kupiłam.
To?
No. Dobre?
Ty miałaś... Tu są też wielotowe.
Mhm.